I witam Was, cieszę się, że oglądacie i e, dzisiaj mamy super specjalny dzień. Kacperek kończy piątą klasę i ma zakończenie roku szkolnego. To jest e, specjalna okazja oczywiście, dlatego że już e, nie będzie w szkole podstawowej, ale przechodzi do gimnazjum. E, I u nas już gimnazjum jest klasa szósta, siódma i ósma. Także jesteśmy dumni z niego. E, troszeczkę taka łezka tam się gdzieś kręci, bo wiecie, że e, jedna rzecz się kończy i e, no troszeczkę smutno, ale następna rzecz się zaczyna i e, czeka go jeszcze dużo, dużo przygód. E, ma przed sobą całe gimnazjum, no i później jeszcze liceum, no i nie wiadomo co dalej. Także pamiętam, jak zaczynał e, przedszkole, zerówkę w tej szkole, a teraz już e, kończy i e, każda mama powie, że ten czas za szybko, za szybko idzie i te nasze dzieci za szybko dorastają. Także pokażę Wam e, troszeczkę urywki z tego, jak wygląda takie zakończenie roku szkolnego tutaj u nas e, w Stanach. Na pewno e, jest zupełnie inaczej niż w Polsce. Nie ma tych e, białych koszulek, krawatów, spódniczek i spodni, ale jest równie e, fajnie, może trochę bardziej na luzie. E, Dalej to jest specjalny dzień dla wszystkich tych dzieciaków, no i my jesteśmy bardzo zadowoleni i dumni oczywiście z Kacperka. Także zapraszam Was na zakończenie roku szkolnego. A second. No idziemy?
I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all.
My pleasure to welcome all of you here today, our fifth graders, our guests who are with us in person, and everybody who is joining us on Zoom. This is our first J B V Stepping Up ceremony in three years. It's amazing that we were able to be here together. In just a couple of days, you guys are gonna leave us to become tigers and hawks and spiders. But I want you to remember that you are bumblebees at heart. I've been thinking a lot lately about what it means to be a bumblebee. You guys know, you can help me say this, right? Bumblebees are kind and respectful, we're safe, and we're always our best every day. But this year I've learned some other things about bumblebees. Did you know that they work really hard?
Isaac Montalbano.
No i tak właśnie wyglądała, um, wyglądało zakończenie roku szkolnego. Ja dzisiaj już jest następny dzień, także właśnie wróciłam z pracy. Zaczekajcie, przyklapnę sobie tutaj, ustawię Was i e, szybciutko chciałam Wam powiedzieć, że no chłopcy już dzisiaj byli w domu. Jeszcze mają szkołę <laughs> oficjalnie dzisiaj i jutro, ale Kacper e, jakiś kaszel ma, pewnie od Hani złapał. Już dzisiaj jak posiedział w domu, czuje się lepiej, no i wczoraj tak samo e, południe spędził w domu, nie byliśmy na pływaniu i dzisiaj pewnie też nie pójdziemy, bo chcę, żeby wyzdrowiał i żeby mu przeszedł ten kaszel, bo mamy piłkę w ten weekend, nie? Także wielka przygoda, przygotowujemy się na tą Virginia Beach i no musi być po prostu zdrowy. Co więcej, zaraz e, ja przyszłam z pracy, nakarmiłam ich, e, czyli oni już zjedli obiad, Adaś na szóstą muszę go zawieźć na trening, e, to zrobi trening, to już jest z nowym trenerem, e, z nowej e, drużyny, także ważne jest dla niego, żeby tam był. No i zresztą on chce, trening jest godzinę, ale powiedział, że mogą zostać dwie godziny, także kto wie, może zostanie dwie godziny.
Jak widzicie, jest bardzo zainwestowany. I em, teraz jadę po Hanię. Dzisiaj jest Hani ostatni dzień w przedszkolu, czyli przedszkola nie ma jutro ani w piątek, ale ja jeszcze idę do pracy. Moje wolne oficjalnie ze szkoły zaczyna się w poniedziałek, czyli w piątek mam ostatni dzień. Mam nadzieję, że się ze wszystkim wyrobimy, ale z tego co wygląda, to tak. Także jeszcze muszę zadzwonić do babci i ustalić, i, e, <laughs> zapytać się, czy e, Hania będzie mogła przyjechać na kilka godzin, bo nie myślę, że to będą e, dwa pełne dni. E, myślę, że będę mogła szybciej uciec troszeczkę z pracy. Coś Wam chciałam pokazać jeszcze. E, Hani, Hania już wczoraj dostała ze swojego przedszkola e, taką teczkę. Oficjalnie jej e, klasa była e, świecącymi słonecznikami, Shining Sunflowers po angielsku. I o, tutaj nawet e, jej zdjęcie jest, e, o widzicie, ze szkoły, także fajnie wyszła. No i z tyłu na teczce jest e, certyfikat, e, że ukończenia tego roku szkolnego, a w teczce, już Wam pokazuję, zaczekajcie. A w teczce, jeżeli pamiętacie, e, Hania zaczęła tam przedszkole w marcu i no tutaj już wyciągnęła jedną z pierwszych rzeczy, co robili, dlatego muszę tę teczkę schować, bo nic nie będę miała. E, o, tutaj jest W for, e, na watermelon, dlatego wygląda tak jak arbuz. E, tutaj jakiś, e, to jej rączka w sumie jest. Tak ja już przeglądałam i zauważyłam, że te dwa pierwsze mi się najbardziej podobają. No i resztę takich e, rzeczy, co Hania robiła w przedszkolu. Oczywiście ona jeszcze w ciągu tego czasu, co tam była, robiła dużo innych rzeczy. No tutaj na przykład ćwiczyli pewnie nożyczki, ucinali e, sznureczki i e, dobrze jej to szło. Tutaj malowanie farbą, o tutaj wycinali i też jej fajnie poszło to wycinanie. Także takie e, fajne rzeczy, co e, podostawali ze szkoły. E, nie myślę, że muszę się obawiać o Hanię, bo jej bardzo dobrze szło. No i tutaj czerwiec już, czyli koniec roku szkolnego i więcej nie ma. Czyli tak wygląda właśnie zakończenie roku szkolnego u przedszkolaka. Właśnie zaraz będę po Haniusie jechała, jej ostatni dzień.
Chłopcy jeszcze zostają w domu zaraz i pojadę po nią i się zastanawiam mocno, bo chciałabym coś może malutkiego kupić dla Kacperka nauczycielki. Ona już jest z nami przez lata, bo była nauczycielką Adasia i, i się zastanawiam, co jej kupić. Oczywiście tam w ciągu roku szkolnego jakieś tam były jej urodziny, małe prezenciki robiliśmy jej. No i chciałabym coś takiego mniejszego kupić teraz właśnie pod koniec, na koniec roku szkolnego, bo Kacperek też z nią był kilka lat, ale nie wiem co. I chyba w najgorszej sytuacji po prostu kupię jej gift kartę, czyli tą kartkę, żeby po prostu sobie sama coś kupiła, <laughs> bo szczerze mówiąc trudno jest kupić prezent dla nauczyciela. Zresztą ja sama wiem, że dużo razy jak coś dostaję ze szkoły od kogoś, to nie zawsze to podchodzi i chyba właśnie te karty na zakupy są najbardziej trafne, chociaż nie są takie personalne, takie bardziej, nie wiem jak to powiedzieć po polsku w tej chwili, ale zobaczymy. Na pewno Hania się ucieszy, że jedziemy do sklepu, no i będzie się oczywiście pytała o zabawkę. Mniejsza z tym, jeżeli coś kupię, to Wam pokażę, jeżeli nie, no to Wam nie pokażę, <laughs> ale pojedziemy i zobaczymy. Właśnie tutaj słońce zaszło, to w ogóle się zmienił ekran, jak widzicie, może na bardziej korzystny, ale, ale jedziemy. Dobra, żeby już ta Haniusia tam na mnie nie czekała, ale pewnie jak przyjadę teraz, to powie, że za wcześnie, a jakbym przyjechała za pół godziny, to powie, że za późno, także nigdy takiemu do dziecku nie dogodzisz. E, jedziemy.